Już ósmego listopada premierowa emisja grudziądzkiego odcinka Rodzinka kropka p l, którego akcja dzieje się właśnie w Grudziądzu. W wakacyjnej atmosferze synowie Natalii i Ludwika Boskich spędzają jeden z ostatnich weekendów lata nad Jeziorem Rudnickim. Podczas wyprawy do pięknego Grudziądza i odkrywania okolicznych atrakcji chłopcami opiekuje się Maria i Marek.
Tobie Grudziądz i Grudziądzanki, bo trochę ich tutaj dzisiaj było na plaży.
Rzeczywiście grudziądzanki były i są to przednie dziewczyny. <laughs> Bardzo, bardzo fajne, bardzo ładne, bardzo miłe, sympatyczne. I, i co? I mam nadzieję, że dzisiaj spotkamy trochę grudziądzan jeszcze na mieście, bo dzisiaj mecz jest, nie? Polska Czarnogóra i, i pewnie wy, wy, wybędziemy razem z ekipą w miasto.
To nocujecie tutaj dzisiaj?
Tak, tak, tak. Nocujemy w... Gdzie my nocujemy?
W Rulewie pewnie.
Tak, w Rulewie nocujemy, tak.
No, piękny pałac.
Piękny pałac, piękny park linowy, polecam.
A y, grasz najstarszego syna y, Natalii y, i Ludwika. Mhm. Czy coś z tego, y, z tej postaci jest y, w tobie na co dzień?
Czy coś w tej postaci jest we mnie na co dzień? Myślę, że każdy nastolatek jest podobny pod pewnym względem do, się, do każdego. Jest pewien rodzaj buntu, jest pewien rodzaj odwagi, jest pewien rodzaj pięknych idei, jeszcze nie zachwiany prawdziwym spojrzeniem i prawdziwym światem. I no i co? I tak jak Tomek, lubię jeść, lubię spać, lubię grać na komputerze, słuchać muzyki. Więc tak, trochę takich rzeczy jest.
A czy y, serialowi y, rodzice są zbliżeni do twoich prawdziwych?
Eee, nie, moi są fajniejsi. <laughs> Serdecznie pozdrawiam czytelników i słuchaczy e grudziądz kropka p l.
Dzięki. A jak radzisz sobie z fankami?
No ja się cieszę, że są.
Są nachalne czasami, czy nie?
Znaczy, no wiadomo, bywają takie osoby, ale to, to są takie wyjątki.
Członkowie ekipy jeszcze przed oficjalnym zwiedzaniem Grudziądza, ale zachwyceni już noclegami w pałacu Hanza w Rulewie.
Wie pani co, ja widziałem tylko takim rzutem oka Grudziądz dzisiaj rano, bardzo piękny, ale pałac w Rulewie, w którym mieszkamy, jest cudny. To jest ten Hanza Hotel, zdaje się.
No dokładnie, został hotelem roku nawet dwa tysiące trzynaście.
Tak, bardzo. Nie wiedziałem tego, ale zgadzam się z takim werdyktem.
No, najlepszy.
Boscy sobie dużo lepiej radzą niż wujostwo i, i ciocia, czyli, czyli my tutaj na wczasach w Grudziądzu. No ale myślę, że to jest coś takiego, co widzom też się może spodziewać, bo, spodobać, przepraszam, bo, bo kłopoty są zawsze mile widziane. widziane.
A czy uchyli nam pan rąbka tajemnicy, co będzie w kolejnych odcinkach?
Pani co, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, dlatego że ja tu występuję gościnnie i nie mam pełnej wiedzy na temat serialu. Ale w tak dobrym towarzystwie i w takiej produkcji Więc e, tak naprawdę przyszłość mnie za bardzo nie obchodzi.
Wiadomo, Grudziądz to miasto miłości, a więc i w odcinku musi zaiskrzyć. W letniej atmosferze nad jeziorem w Grudziądzu romans murowany.
Marysia, czyli moja postać, oczywiście wypatruje jakiegoś uroczego mężczyzny na plaży i nawet sobie jakiegoś jednego znalazła, więc Marysia już się zajęła czymś innym, natomiast Marek rzeczywiście daje porady chłopcom, jak zdobyć dziewczynę na plaży. Myślę, że będzie fajnie. Wydaje mi się, że tak jak występujemy z Jackiem Braciakiem, to, że to jest fajna para przyjaciół i Marysia może mu wszystko opowiedzieć, nawet o swoich nieudanych romansach.
A co to będzie za mężczyzna? Czy to Grudziądzanin?
No nie.
Czyli taki Marek, Marek może być zazdrosny o tego mężczyznę?
Może być. Może być zazdrosny Marek, tak.
Poważny to znaczy? Na ile poważny?
Nie, żartuję. Nie, żartuję. No tak, to będzie romans tutaj taki, myślę, że po prostu miejsca, że tutaj jest taki miejscowy amant, który podrywa kobiety, które przyjeżdżają na wakacje same, albo i nie.
W realizacji na planie filmowym Rodzinka kropka p l wspomagali ekipę oczywiście grudziądzy stażyści.
Znajdujemy się na planie serialu Rodzinka kropka p l. Jak wygląda dzisiaj dzień zdjęciowy?
Bardzo fajnie, tylko że od samego rana wczesnego, od siódmej godziny, ale, ale dosyć fajnie, miło i przyjemnie. Pogoda sprzyja.
Tak, jak podoba się Wam dzisiaj plan serialu Rodzinka kropka p l?
To jest naprawdę bardzo fajna przygoda, jeśli o to chodzi, że można wziąć udział w jakimś serialu.
Macie możliwość pier- po raz pierwszy statystować?
Yy, tak, tak, chyba wszystkie tak. Yy, tak, ja jestem ogólnie pierwszy raz i chyba wszyscy.
Witam serdecznie, jesteśmy na planie serialu Rodzinka kropka p l. Jak wygląda dzisiejszy dzień zdjęciowy?
Dzisiejszy dzień, dzień zdjęciowy zaczął się o godzinie siódmej.
To bardzo wcześnie.
No, bardzo było zimno, a na szczęście pogoda, jak widać, sprzyja. Chodziła pani reżyser, wybierała poszczególne osoby do konkretnych zadań. Mi się udało.
A jakie jest Państwa zadanie?
Znaczy się raz, to może kolega.
No to z, z reguły tak rola statysty to nie, nie mówimy nic, tak, tylko przechodzimy sobie za aktorami czy przed aktorami. No ale myślę, że jak na początek, jak na, no nie wiem, powiedzmy drugi raz, no to nie jest źle.
A już kiedyś wcześniej miał Pan możliwość wystąpienia?
No miałem możliwość.